W tym nagraniu zajmiemy się tylko reakcją Kuczerowa, czyli addycją wody do alkinów, czyli do wiązania potrójnego. Ta reakcja zachodzi zupełnie inaczej niż addycja wody do alkenów, gdzie wodę dzieliliśmy na wodór i na grupę OH. Tutaj wodę będziemy dzielić na osobno dwa wodory, które doczepimy po jednej stronie wiązania potrójnego do całego ugrupowania węglowego i pojedynczy tlen, który doczepimy po drugiej stronie wiązania podwójnego. Zapamiętaj, że tlen zawsze doczepi się do węgla, który jest bliżej środka związku, do węgla bardziej ukrytego we wnętrzu takiego związku, takiego alkinu. Natomiast w przypadku etynu nie ma to dużego znaczenia, ponieważ z każdej strony mamy identycznie takie samo ugrupowanie CH. A zatem z pierwszego ugrupowania zrobi nam się grupa CH3, bo addycjowaliśmy dwa wodory. Przechodzimy na wiązanie pojedyncze i teraz węgiel, wodór i tlen musimy przegrupować do grupy aldehydowej, bo w reakcji Kuczerowa powstają albo aldehydy w przypadku etynu, albo w każdym pozostałym przypadku będą to ketony. A zatem w kolejnej reakcji tlen doczepimy, addycjujemy do węgla, który jest bliżej środka związku, natomiast dwa wodory doczepimy do węgla po lewej stronie wiązania potrójnego. Zgodnie z regułą Markownikowa wodory idą tam, gdzie jest więcej wodorów na początku. A zatem pierwszy węgiel przeobraził się w grupę CH3, drugi węgiel doczepił tlen, to znaczy, że powstała grupa ketonowa, karbonylowa w ketonach, natomiast tak naprawdę trzeci węgiel przeszedł po prostu bez zmian, tak jak wisiał, tak sobie dalej wisi. W ten sposób powstał keton. W tych reakcjach nie zapomnij również o warunkach, które trzeba pisać nad strzałką HgSO4 i H2SO4, albo możesz również zapisać H+, przecinek Hg2+, kation wodoru i kation rtęci 2. Następna reakcja, również widzę wiązanie potrójne i mam do tego dodać wodę. A zatem dwa wodory doczepiam tam po tej stronie wiązania potrójnego, gdzie było więcej wodorów i zrobimy z tego grupę CH3 wiązanie pojedyncze. Natomiast tlen idzie do węgla przy wiązaniu potrójnym, który jest bliżej środka, który ma mniej wodorów, zgodnie z regułą Markownikowa. A zatem z drugiego ugrupowania węglowego powstanie nam tlen, który doczepił do siebie, znaczy węgiel, który doczepił tlen, czyli grupa ketonowa, natomiast grupa etylowa CH2, CH3 przepisujemy ją bez zmian. I teraz, żeby taka reakcja zaszła, nie możemy zapomnieć o warunkach tej reakcji, musimy je zapisać nad strzałką. Kation wodoru i kation rtęci 2+. I ostatnia reakcja Kuczerowa, addycja wody do alkinów. Znowu widzę wiązanie potrójne, mam dodać wodę, co oznacza, że tlen doczepimy do węgla, który jest bliżej środka związku. W tym przypadku nie ma to znaczenia, bo zgodnie z regułą Markownikowa nie mamy ugrupowania węglowego, który miałby tych wodorów więcej, więc wodory po prostu doczepimy po drugiej stronie. I teraz pierwsza grupa CH3, nic się z nią nie stało. Drugie ugrupowanie węglowe doczepiło dwa wodory, przeszliśmy na wiązanie pojedyncze. Kolejny węgiel doczepił tylko tlen do siebie i ostatnie ugrupowanie węglowe, grupa metylowa idzie bez zmian. Koniecznie musimy zapisać warunki reakcji, teraz może to być HgSO4, przecinek H2SO4. Jeśli w dalszym ciągu reakcja Kuczerowa jest dla Ciebie niezrozumiała, pamiętaj, że zawsze możesz się ze mną skonsultować.